Uroczystości.
No już za minutę. Drodzy Państwo, prosimy księdza proboszcza Grzegorza Fąsa o poświęcenie boiska. Następnie przecięcia wstęgi dokona burmistrz miasta Sławno, pan Krzysztof Frankenstein, zastępca przewodniczącego Rady Nadzorczej Spółdzielni Mieszkaniowej, pan Kazimierz Małecki oraz prezes Spółdzielni Mieszkaniowej, pan Kazimierz Olejniczak.
Ponieważ nasza wstęga jest bardzo długa i władze miasta będą miały mnóstwo roboty, żeby ją pociąć na małe kawałeczki, żebyśmy mogli je wziąć sobie na pamiątkę do domu, więc poproszę Was, żebyście podeszli do tej wstęgi. Mówię do młodych sławieńszczan, dobrze powiedziałem? <laughs> Do młodych mieszkańców Sławna. Chwyćcie sobie kawałek tej
Początek wszech rzeczy, od którego pochodzą wszelkie dobra, niech będzie z wami wszystkimi. Bóg dał nam siły, abyśmy Mu z radością służyli, pomagali siostrom i braciom i posłuszni Bożemu prawu czynili nasze ciała zdatnym do wszelkiego pożytecznego działania. Bóg niewątpliwie błogosławi także czas wolny, jaki przeznaczamy na duchową rozrywkę i ćwiczenia ciała. Kiedy bowiem zabiegamy o tężyznę ciała, łatwiej osiągamy duchową równowagę, a przez to nasze współżycie z ludźmi staje się bardziej braterskie i godne. Bracia i siostry, posłuchajcie słów świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Czy nie wiecie, że gdy zawodnicy biegną na stadionie, wszyscy wprawdzie biegną, lecz jeden tylko otrzymuje nagrodę? Przeto tak biegnijcie, abyście ją otrzymali. Każdy, który staje do zapasu, wszystkiego sobie odmawia. Oni, aby zdobyć przemijającą nagrodę, my zaś nieprzemijającą. Ja przeto biegnę jej nie jakby na oślep, walczę nie tak, jakbym zadawał ciosy w próżnię, lecz poskramiam moje ciało.